Spotykamy się z okazji XXI Kongresu, Międzynarodowego Kongresu Kontroli Wewnętrznej, Audytu Wewnętrznego, Zwalczania Oszustw i Nadużyć. Kongres organizuje Polski Instytut Kontroli Wewnętrznej wspólnie z naszym partnerem, czyli z Krakowską Akademią imienia Andrzeja Frycza Modrzewskiego. Przygotowujemy go, tak jak powiedziałem, od 21 lat dla szeroko rozumianej kadry zarządzającej, związanej z systemem zarządzania firmą, instytucją, czyli systemem kontroli wewnętrznej. Są to takie zawody jak audytor, kontroler, osoby do spraw bezpieczeństwa, do spraw przeciwdziałania nadużyciom. Jak co roku staramy się wymieszać te tematy. W tym roku dołączyło sporo informacji, sporo prelekcji na temat sztucznej inteligencji, bo jest to temat, który rozwojowy, gdzieś wchodzący, wkraczający w nasze codzienne życie. Tematy z przeciwdziałania praniu pieniędzy, oczywiście compliance, szeroko ostatnio omawiany whistleblowing.
Nasza uczelnia już od wielu lat współpracuje z Polskim Instytutem Kontroli Wewnętrznej. Ta współpraca to nie tylko dzisiejszy kongres, który jest ogromnym wydarzeniem o skali krajowej. Dla nas bardzo istotna też jest współpraca w zakresie studiów podyplomowych, szeroko pojęta współpraca, jeśli chodzi o tematykę audytu, kontroli zarządczej, bezpieczeństwa danych, cyberbezpieczeństwa i też tych najnowszych tematów, z którymi teraz się spotykamy, między innymi menadżer do spraw zgłaszania nieprawidłowości, czyli tak zwany whistleblowing. Dla uczelni szczególnie istotne jest wsparcie ze strony PIKW, jeśli chodzi o kadrę dydaktyczną, ponieważ właśnie to doceniają szczególnie nasi słuchacze, ekspertów, praktyków. Dzięki temu wracają do nas na kolejne studia.